Szanowni Państwo, po raz drugi udało nam się zorganizować w sposób bardzo społeczny Światowy Dzień Wcześniaka. Tak więc e, chcielibyśmy tutaj by z panią profesor otworzyć wystawę Znane Wcześniaki, ale ja chciałbym powiedzieć jedną zasadniczą rzecz. Jak dobrze wszyscy wiemy, co dziesiąte dziecko rodzi się wcześniakiem. W Polsce jest to około dwudziestu ośmiu tysięcy dzieci, które przychodzą przedwcześnie, czyli przed trzydziestym siódmym tygodniem na świat. Dla nas jeszcze jest jedna ważna rzecz. Tak naprawdę to nie jest święto lekarzy, neonatologów. To nie jest święto pielęgniarek. To jest dla nich święto. Tak naprawdę to jest święto w podzięce za ich całą pracę, za to, że dzieci dochodzą do siebie, że mają jak najmniej dysfunkcji i tak naprawdę wychodzą z oddziałów zdrowych. Więc pani profesor, na pani ręce chciałbym podziękować serdecznie za cały wasz wysiłek, dla całego personelu ze wszystkich szpitali, jako konsultanta tutaj naszego wojewódzkiego, za wszystko to, że między innymi moja córka także jest zdrowa i się trzyma. <laughs> I także mamy przykład małego tutaj chłopca, który także wyszedł od pani z oddziału i wszystko jest. Pani profesor, dwa słowa otwierające i potem poprosimy o fundację, dobrze?
E, Witam Państwa, jest mi bardzo miło i jestem zaszczycona, że mogę otworzyć ten e, Dzień Wcześniaka. Te nasze obchody włączają się w obchody Międzynarodowego Dnia e, Wcześniaka. Obchodzone są we wszystkich krajach na całym świecie i chcemy zwrócić uwagę na problem właśnie tych najmniejszych dzieci. Ten problem wcześniactwa nie jest w ostatnich latach mniejszy, on nawet leciutko widzimy cały czas taki trend wzrostowy, jeżeli chodzi o liczbę urodzeń dzieci, urodzeń przedwczesnych. Ten nasz Dzień Wcześniaka polega między innymi na oznakowaniu budynków w znakomitych, wielkich miastach, które są ikonami tych miast, oświetleniu tych budynków i to dotyczy i Stanów Zjednoczonych, Wielkiej, i Wielkiej Brytanii, w Europie na przykład wieża Eiffla czy Empire State Building. Wszystkie te budynki oświetlone są na taki fioletowo-purpurowy kolor, który jest klasycznym kolorem Dnia Wcześniaka i w naszej Łodzi też szpitale, w których rodzi się najwięcej dzieci przedwcześnie urodzonych, też takim kolorem w Dniu Wcześniaka siedemnastego listopada oświetlone będą. Oczywiście chcemy zwrócić uwagę, że jest to ogromna populacja. Im mniejszy wcześniak, tym większej naszej uwagi wymaga i takiej opieki wielodyscyplinarnej, ale jak Państwo widzicie, mamy tutaj naszych pacjentów i często to, co niemożliwe, sięgamy po to, żeby zrobić, stało się możliwe. Nie dla nas, dla rodziców i dla tych najmniejszych pacjentów. Dziękuję bardzo.